Sprawa z przeszłości. Późny wieczór. Tyrande i Malfurion omawiają w samotnym księżycowym gaju skutki inwazji Legionu.
Korzenie Nordrasila wracają do życia. Niestety z ciemnym lasem jest gorzej. Boję się, że Legion mógł na stałe skazić te drzewa.
Twoi druidzi z pewnością coś wymyślą. Może Isera lub Alexstrasza.
Przepraszam, że ci przerywam, Shando Stormrage, i tobie, Tyrande. Ta tutaj nalegała na spotkanie z wami.
Kim jesteś, dziewczyno? Jaka to pilna sprawa cię sprowadza?
Służę strażniczce Shadowsong, która poprzysięgła schwytać Illidana zdrajcę.
Illidana? Wyjaśnij to natychmiast.
Wybacz mi, Shando, ale twój brat wyrwał morzu ogromną armię i ukradł potężny demoniczny artefakt. Moja pani w tej chwili walczy z nim na tamtych wyspach i potrzebuje natychmiastowego wsparcia.
Wesprę ją więc. Osobiście poprowadzę moich strażników.
Nie, kochana. Druidzi i ja poradzimy.
To ja go uwolniłam. Odpowiedzialność spoczywa więc na mnie.
Popłyńmy więc razem. Jeśli ta dziewczyna mówi prawdę, to Maiev będzie potrzebowała każdej pary rąk.
Rozdział piąty. Wyrównanie szans. Dzień później. Na brzegu wyspy Maiev i resztki jej obserwatorek usiłują przetrwać ostateczne uderzenie sił Illidana.
Utrzymajcie pozycję. Jeśli bogini pozwoli, to Shando Stormrage przybędzie.
Lądowanie odbyło się bez problemów. Boję się jednak, że część naszych okrętów mogła trafić na okoliczne wysepki. Nie chcę pozostawiać żadnych żołnierzy bez pomocy, ale nie możemy na nich czekać.
Moje sowy zbadały sytuację. Wiem, gdzie stacjonują wojska Maiev. Odpierają właśnie atak wroga. Żeby do niej dołączyć, musimy przebyć dżunglę.
Może siły natury przyspieszą nasz powrót.
Śpieszmy się. Nie sądzę, aby wojska Maiev długo jeszcze wytrzymały.
Tyrande ma rację. Musimy się śpieszyć.
Coś jest nie tak.
Tutaj jeszcze można zdobyć jeden mały przedmiot, mało potrzebny, ale lecimy.
Za Kalidor. Anudora.
Dobra. Tutaj jeszcze obrona.
Czas na łowy.
Pośpiesz się.
Tak.
Marnujemy tutaj czas.
Dobra.
Cóż to za paskudne węże?
Nie wiem, wydają się jednak w jakiś sposób znajome.
Okej, węże wężami.
Nocne elfy, jesteśmy nagami. Jesteśmy przyszłością.
Chodź tu. Ua, tutaj. To jest hardkorowa misja. Przynajmniej na początku.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Szybko, na pomoc Majew.
Nadszedł czas.
Okej. Reperować, reperować. Zakorzeniaj się tutaj. A wy od razu wskakujcie tu, jak tylko skończycie.
Musimy się śpieszyć.
Ktoś mi zginął już słabo. Dobra, jakoś tam przeżyjemy jakiś czas.
Grozi tej krainie.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Tak się stanie.
Marnujemy tutaj czas.
Dobra, to żyje. Super.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
I właśnie. Tu będę miał taki oddział leczący. Te wieżyczki.
Czas na łowy.
Co tam macie? Wszystko w porządku. Bierzcie kasę.
Za
Kasę, kasę, kasę. Jeszcze te zwoje many i lećcie od razu dalej.
Tak się stanie. Aszteru Danador.
Dobra, teraz mam trochę kasy.
Marnujemy tutaj czas.
Tutaj niestety nie ma więcej ponad to.
Trzeba więcej drewna.
Oki.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Patrolujcie. Od razu się uleczycie. Aha, właśnie. Nie tutaj. Tutaj. Chodź. O. Tak będzie lepiej.
Czas na łowy.
I nie musicie wtedy patrolować. Wystarczy, że tutaj się wszystkie skitracie.
Zakończę to.
O.
Musimy się śpieszyć.
O właśnie.
Ziemia.
Dobra, wy się śpieszcie. Tylko, no, z jednym wyjątkiem. Ten sekret muszę odkryć. Tu są księgi inteligencji i tak dalej.
Zmysł.
Czas na łowy.
Dobra, tam jeszcze będą wrogowie.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Jestem gotowa.
No, to sobie poradzą.
Marnujemy tutaj czas.
Dobra. Ja tutaj wskoczę.
Koniec jest coraz bliżej.
Z takim oto atakiem. No, jako tako leci. Ta, na razie jest spoko. Dobra, teraz.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Malfurion weźmie Księgę Inteligencji, Tyrande weźmie Zwinności, jeszcze Malfurion weźmie
Na Elun.
Aszteru
Siły, a za to Tyrande dostanie te dwa przedmioty.
Niech tak będzie.
I lecimy tutaj.
Ziemia i ja to jedno.
Czas na łowy.
Okej. Jesteśmy.
Winni będą cierpieć.
Czuwam.
Czuj, czuj, czuwaj.
Marnujemy tutaj czas.
Co z tobą?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Dawaj, lecz się. O właśnie. Chodźcie tutaj wszyscy. I leczonko, żeby nikogo nie stracić.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Jak tam? Jeszcze mogę ulepszenie na przykład zrobić.
Oświeć mą drogę.
Musimy się śpieszyć.
Co grozi?
I od razu lecimy dalej. Aha, tutaj.
Za Kalimdor.
Tak.
Torfala Nodora. Miałem rację. Utknęło tu kilka naszych okrętów. W pobliżu powinni przebywać nasi sojusznicy z Ashenred.
Sojusznicy?
Jak ich zobaczysz, to zrozumiesz.
Tyrandy jakim zalotnym głosem.
Tak się stanie. Za Kalimdor.
Badania zakończone.
Dobra.
Marnujemy tutaj czas.
No nie wiem, chyba nie.
Coś jest nie tak.
Lecimy dalej, lecimy dalej jak najszybciej, bo zaraz będzie coraz gorzej.
Tak się stanie. Za Kalimdor.
Nie mamy żadnego wydobycia, oprócz drewna szczątkowego,
Grozi tej krainie.
Nasi
Sprawiedliwości
więc jest
wojownicy
stanie się zadość.
słabo.
zaatakowali wroga.
Na twój znak.
Coś jest nie tak.
Okej, dobra, znowu leczonko i gwiazdy z nieba.
Musimy się śpieszyć.
Jak tam? Trzymacie się na razie.
Co grozi tej...
dwieście, to jeszcze jakieś jednostki.
Coś jest nie tak.
Dobra, lecimy dalej. Wy też.
Anudora.
Na Elun.
Koniec z gwiazdami.
Przytępił moje zmysły.
Dobra, żyjemy. W tym nic ciekawego nie ma, więc możemy sobie odpuścić.
Na stanowisku. Na pośród cieni.
Co grozi tej krainie?
Dawajcie dalej.
Aszteru Danador.
Tutaj chwilę poczekam na uspokojenie.
Tak się stanie.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Twój ruch.
I jeszcze coś? Tak. Jedna łuczniczka. Przydałoby się zrobić te wiosenne studnie, ale niestety trzeba najpierw ulepszyć drzewo. Drzewo wieków do drzewa wieczności.
Czy sen przytępił moje zmysły?
Okej, mamy leczenie, więc możemy atakować.
Co?
Musimy się śpieszyć.
Dobra, jak tam?
Bezczeszczą nasz święty gaj.
No niestety już z bohaterem przyszli.
Musimy jak najszybciej dotrzeć do bazy strażniczki.
Nie mogę czekać dłużej.
Okej. Już duże obrażenia dostajemy, wszystkie te studnie są wyczerpane. Dobra, lecimy.
Za Kalimdor.
Wszyscy. Tutaj będzie kasa kolejna.
Anudora.
Tutaj będzie sobie leżeć.
Tak się stanie.
I tak, zniszczmy najpierw te.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Może ktoś przejść też tutaj? Nie może za bardzo.
Anudora.
Dobra, tak będzie prościej. Ktoś tam zginął, nawet dwie jednostki.
Marnujemy tutaj czas. Zakończ.
O fu. Powstał paskud.
Za mało złota. Czekam.
Musimy się śpieszyć.
Coś jest.
Dobra.
Na twój znak.
O fu.
Czy sen przytępił moje zmysły?
Okej, są monety. Będzie można coś nabyć.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Łowczynie. Niech będzie.
Coś jest nie tak.
I jednego... Tak, jeden ognik poleci tu.
Co grozi tej krainie?
Okej. Od razu leczenie?
Aż
Nie, jeszcze chwila. To co? Z tymi złotymi monetami tutaj? Drzewo wieków? Nie, nie starczy. Niestety. Dobra. To jeszcze jeden? Nie.
Oświeć mą drogę, bogini.
Lepiej zrobić kolejną łuczniczkę.
Ziemia i ja.
Musimy się śpieszyć.
Co grozi tej krainie?
Marnujemy tutaj czas.
Okej.
Za Kalimdor.
Tutaj na razie nie atakujemy.
Anudora.
Tu jest baza wroga. Słabo by było, gdybyśmy zaatakowali.
Aszterutanat.
Zaraz, co tutaj jest? A, monety.
Za Kalimdor.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Okej.
Czy sen?
No, cudownie. Zrobię coś takiego. Jak tam?
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Dajemy radę.
Nadszedł czas.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Pospiesz się.
Okej, jest intensywnie.
Czas na łowy.
Jestem gotowa. Mów, o co chodzi.
Dawaj, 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 chowaj się.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Chowaj się.
Coś jest nie tak.
Na twój znak.
Chowaj się.
Ziemia i ja to jedno.
Dobra, kasa.
Nasi wojownicy
Lecimy.
Anudora.
zaatakowali wroga.
Za Kalimdor.
Tutaj będą nieumarli.
Czas na łowy. Musimy się śpieszyć.
Okej. Jeszcze w takim razie kolejne jednostki.
Za mało.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
I tutaj reperować.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Czy sen zakończył moje zmysły?
Jak tam? Żyjemy.
Anudora.
Powiem wam, że dawno mi tak tutaj dobrze nie szło. <laughs> Aż tyle jednostek jeszcze mam.
Musimy się śpieszyć.
Co grozi?
<laughs> Zazwyczaj to już prawie zgon był. Jak miło. Pierwsza flota.
Ziemia i ja.
Od razu się wyładowali.
Oświeć mą drogę, bogini.
W tym pozytywnym sensie.
Za Kalimdor.
Małe koszta, ale co tam?
Bezczeszczą nasz święty gaj.
O właśnie.
Wojska Majew nie wytrzymają już zbyt długo.
Dobra.
Wskaż drogę.
Wy tutaj.
Musimy się śpieszyć.
Tu.
Czas na łowy.
I nie jest
Ziemia.
Wojownicy zaatakowali wroga.
źle.
Tak się stanie.
I to jeszcze możemy rozwalić.
Musimy się śpieszyć.
Aczkolwiek niekoniecznie.
Czas na łowy.
Coś jest.
Marnujemy tutaj czas. Czas na łowy.
Dobra. Okej, jako tako idzie.
Jestem gotowa.
No niestety nie rozwinę tego. Ale cóż.
Sen przytępił moje zmysły.
Więc tak, tutaj pierwszy rzut. Aha, jest runa many.
Za Kalimdor.
Chodźcie. Tutaj, tutaj, tutaj.
Co grozi tej krainie? Ziemia i wiatr jedno.
I jeszcze zrobię sobie przejście i będę tutaj już w bazie.
Coś.
Sprawa będzie częściowo uratowana.
Marnujemy tutaj czas. Sprawiedliwości stanie się zadość.
No i git. Jeszcze coś? Tak, łuczniczka.
Czy sen przytępił moje
Nasi wojownicy
O.
zmysły?
zaatakowali wroga.
Wszyscy, wszyscy, chodźcie, atakujcie. Jeszcze łuczniczka.
Marnujemy tutaj czas.
O, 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 o.
Winni będą cierpieć.
Pięknie.
Chwała Elune! Wiedziałam, że przybędziesz, Shando Stormrage.
Cieszę się, że zdążyliśmy na czas.
Kapłanka Tyrande. Dziwię się, że przybywasz tu osobiście. Chcesz się pozbyć wyrzutów sumienia?
Zrobiłam, co musiałam zrobić, Maiev. Nie masz prawa mnie osądzać.
Zabiłaś moje obserwatorki i uwolniłaś zdrajcę. Oto co zrobiłaś. To ciebie powinno się zamknąć w klatce.
Przestańcie obydwie! Niebezpieczeństwo jeszcze nie minęło. Maiev, jak wygląda sytuacja?
Ten obszar jest już pozbawiony jakichkolwiek surowców. Jeśli chcemy powołać nowe wojska i zaatakować bazę Illidana, to musimy znaleźć jakąś kopalnię złota.
Do roboty więc.
Okej.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
W takim razie lecimy, o, właśnie w tą stronę.
Przytępił moje zmysły.
Dobrze, że atakują, ponieważ wtedy nie będą u siebie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Dobra, jeszcze wy. Wszyscy. I wy? <laughs> Sporo tego.
Czas na łowy.
Tylko czemu wy wyskakujecie?
Sprawiedliwości stanie się zadość.
No ale dobra. Chcecie atakować, to proszę bardzo.
Co grozi tej
Musimy się śpieszyć.
Z takim leczeniem to jest spoko. Tylko muszę teraz poczekać na... No to aż się zregeneruje.
Pandora.
Marnujemy tutaj czas.
Pomodora. Awatar zemsty też by się przydał, no ale niestety.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Czekam.
Git.
Winni będą cierpieć.
Coś jest nie tak.
Dobra, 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 jeszcze chwila tylko.
Marnujemy tutaj czas.
I jest zemsta kolejna.
Co grozi tej krainie?
Okej. No więc, najpierw wy i wy.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Nie tak.
<laughs> A potem kto? Potem nikt. Nikogo więcej nie ma.
Wojownicy zaatakowali
O, i tak. Uspokojenie, deszcz gwiazd. Jeszcze tutaj wskakuj do środka i awatar zemsty.
Koniec coraz.
Pięknie.
Marnujemy tutaj czas.
No dobra, dostajemy trochę, no ale będzie dobrze, prawda?
Czas na łowy.
Prawda? Łowczyni, znikaj. Znikaj, ufu. No dobra, pójdzie. Więc wy już możecie tutaj śmigać, bo to będzie lepsze miejsce. Tutaj, tutaj. Ty też.
Marnujemy tutaj czas.
O, level. Wachlarz noży lepszy.
Zakończę to polowanie.
No i git. O, kolejna paskuda.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Tutaj nam bezczeszczą. Eh. To wy chodźcie dalej już. Tutaj. A wy z kolei zróbcie miejsce.
Słucham głosu Eluny.
Miejsce, miejsce.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Dawaj tutaj. Tu, tu, tu.
Ziemia i ja.
I znowu leczenie?
Czas na łowy.
Tak, czemu nie?
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Bogini wzywa.
No dobra. Tutaj może być. Tam nam bezczeszczą. Spokojnie.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Będzie dobrze. Nie martw się. Bądź szczęśliwy.
Marnujemy tutaj czas.
I tak. Oplątuję. Dobrze. Tutaj zakorzeń się gdzieś.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Może być. I tak. Od razu wskakujemy do drzewek. To od razu mogę też budować drzewo wieczności. No i tak.
Czas na łowy.
Bronimy swojego.
Musimy się śpieszyć.
A, ta, ta, dobra.
Czas na łowy.
Leczonko się zawsze przyda.
Mów, o co chodzi.
No i pięknie. Mamy sporo tych ogników. Niech na razie właśnie wydobywają drewno. Chociaż już mogę do czegoś zaprząc.
Za mało złota.
Za mało złota do księżycowej studni. Okej, piątka będzie potrzebna.
Twój budynek.
Zmarnowaliśmy zbyt dużo czasu.
O.
Im dłużej wstrzymujemy atak, tym potężniejszy staje się Illidan. Musimy uderzyć jak najszybciej, Shando.
Dobra, chodź. Część. Część, chodź.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Git.
Winni będą cierpieć.
Tutaj. Tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś.
Koniec jest coraz bliższy.
O, o, o. No, przejściowe problemy.
Co grozi tej Tam to nasi zaginieni towarzysze, to górskie olbrzymy.
Na Elun. Od dawna nie widziałam żadnego z nich.
Nadejście Legionu obudziło z drzemki wielu naszych przyjaciół z dawnych czasów. Te potężne istoty z pewnością się nam przysłużą. Ziemia i ja to jedno.
Musimy się śpieszyć.
Okej. Dobrze. Górskie olbrzymy zostały stworzone przez tytanów jeszcze. To prastare istoty. Dobra, pięćdziesiąt pięć na dziesięć, okej. Kosztów i tak nie mogę zwiększyć. Tutaj. A, okej. Dobra, dobra, dobra. Księżycowe studnie. To gdzieś pewnie tutaj, w odległości o takiej, żeby można było zrobić jeszcze jedną linię. Będą nadciągali stąd i stąd. Niech przychodzą bliżej.
Co grozi tej krainie?
Czas na łowy.
Stąd będą przychodzili... w sumie nie pamiętam.
Modernizacja zakończona.
Hmm. Zobaczymy. Tak czy siak, musimy tutaj założyć lepszą bazę.
Więcej księżycowych.
O, z góry przychodzą, super. No tak, super.
Ziemia i ja.
<laughs> Okej.
Tyrande, co ty tu robisz? To nie jest twoja wojna.
Uwolnienie cię było błędem, Illidanie. Widzę to teraz jasno, stałeś się potworem.
Potworem? Uważasz mnie za potwora? Zawsze się o ciebie troszczyłem. Chciałem jedynie udowodnić swą potęgę i wartość.
Sama potęga nie zastąpi prawdziwej siły, Illidanie. Dlatego też przedłożyłam ponad ciebie twojego brata.
Super, mamy jeszcze jedną wizytę.
Aż
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Lady Serpenta. Serpentra. O, brak kosztów.
Nie mogę czekać dłużej.
Tyle dobrego. O, super.
Zakończę to polowanie.
Kolejni.
Stwórz więcej księżycowych.
Księżycowych studni.
Zaatakowali wroga.
A, tutaj jesteś. To twórz więcej księżycowych studni. Dobra.
Stwórz więcej księżycowych studni.
W sumie, to jak natworzę te studnie... Uuu, trochę kasy mam. Jak natworzę te studnie, to mogę użyć triku, który mi podrzuciliście, żebym po prostu natworzył mnóstwo studni i mnóstwo łuczniczek. I tyle.
Czy sen przychodzi?
Tak czy siak muszę siedzieć w bazie, a nie poza.
Czas na łowy.
Pośpiesz się.
Coś jest nie tak.
Nie ma łatwego sposobu, żeby zrobić dwa rozdzielne teamy, więc
Marnujemy tutaj czas.
Ziemia i ja to jedno.
próbuję. Okej. Tutaj jeszcze ta księżycowa studnia.
Czuwam. Stwórz więcej księżycowych studni.
Słoneczna, stołeczna, stołeczna studnia. Yy, nie ma więcej ogników.
Twój budynek jest gotowy.
Hmm. O. Dobra. W takim razie jeszcze tak, dom łowców. To też niech stoi gdzieś tutaj.
Twój budynek jest gotowy.
Przeszkadza. Git.
Coś jest nie tak.
Czas na łowy.
To ja w takim razie rzucę tutaj jeszcze uleczenie. Kto się nie uleczy, to uleczy się teraz.
Stwórz więcej księżycowych studni. Bezczeszczą nasz święty gaj.
Ziemia to jedno.
Świetnie. Pomożemy.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Oczywiście.
Winni będą cierpieć.
W sumie niech wszyscy sobie patrolują.
Czas przytęży.
Czas na łowy.
Pięknie. Jeszcze tutaj jeden. Cudo. No, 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 no. Będę mógł teraz...
Stwórz więcej księżycowych studni. Twój budynek jest gotowy.
Oki. I tak. Kolejna księżycowa studnia. Nie jedna. Niech tutaj będzie jeszcze. I gdzieś...
Twój budynek jest gotowy.
A. To ten zrobi.
Potrzeba więcej drewna.
Drewna. No dobra. Wszyscy chodźcie tu.
Stwórz więcej księżycowych studni.
Ziemia i ja to jedno.
Tu księżycowe studnie, tutaj drewno. Oj tak. Ej, ej. E.
Potrzeba więcej drewna.
A, to podobno czasami dzieje się jak jest piorun, że znikają tooltipy.
Potrzeba więcej drewna.
Teraz ja nie wiem, ile tego drewna mi potrzeba.
Potrzeba więcej drewna.
Bo, bo, bo.
Potrzeba więcej drewna.
Drewno, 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 drewno dajcie.
Potrzeba więcej drewna.
No, wyskakuj.
Twój budynek jest gotowy.
Świetliku. O. Małe koszta. No cóż, jakoś trzeba żyć.
Potrzeba więcej drewna.
Ile?
Potrzeba więcej drewna.
Jak walnie piorun, to się zresetuje. Albo jak zrobi coś szalonego, na przykład...
Potrzeba więcej drewna.
Save?
Potrzeba więcej drewna.
sto pięćdziesiąt? O!
Co grozi
Sprawiedliwości stanie się zadość.
No dobra. Ulecz tego. W sumie możesz zająć się leczeniem.
Co jeszcze? No tak, poulepszam. Wtedy mogę wychodzić na atak, ponieważ tak to nie korzystam z tego potencjału, który tutaj zbudowałem. O, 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 o. Wy wskakujcie do środka.
Marnujemy tutaj
O, olbrzym. <laughs>
Badania zakończone.
O, leczonko? Świetnie. Uuu. Znikoj, znikoj, znikoj.
Musimy się śpieszyć.
A, leczysz się. Jakoś to pójdzie.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Majew. Dawaj jeszcze awatara. Kto nam... A, to nie nam zginął.
Marnujemy tutaj czas.
No i ładnie. Okej. Nice. Wszyscy patrolują? Nie, nie wszyscy.
Ash Retor Aman.
Patroluj, patroluj.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
No, całkiem, całkiem idzie.
Co grozi tej krainie? Tak się stanie.
<laughs> Jeden. To może przestaw się. Coś takiego. No nie, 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 no nie między nogami. O. O, jakieś ulepszenia można robić. Po kolei.
Potrzeba więcej drewna.